Dzień dobry. Przede wszystkim chciałbym pogratulować zwycięstwa drużynie przeciwnej. Dla nas to na pewno był bardzo trudny mecz i to, czego się spodziewaliśmy, w jaki sposób drużyna Olimpii będzie grała, sprawdziło się jednak. Było nam dość ciężko kontrolować grę poprzez utrzymanie. Trudno nam było dzisiaj w pressingu. To boisko dla nas też było dość, dość trudne z racji tego, że na co dzień trenujemy na, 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 na sztucznej nawierzchni, także to nie jest żadna wymówka, ale dzisiaj myślę, że to był jeden z elementów, przez które trudno było nam być blisko na boisku, przez które trudno było nam w tych fazach przejściowych korzystać z, z tego, co mamy. Jeśli chodzi o sam przebieg spotkania, to wydaje mi się, że ta szybko strzelona bramka też mogła dać nam takie poczucie, że, że nic złego nam się w tym meczu nie wydarzy, że, że jesteśmy w miarę dobrze zorganizowani gdzieś w tej fazie obrony, e, zwłaszcza niskiej, i, i mogło nam się tak wydawać, że, że drużyna przeciwna większego zagrożenia nie stworzy. Jednak druga połowa zupełnie, w zupełnie inny sposób drużyna przeciwna wyszła na to spotkanie i ja liczę się z tym, że nasza drużyna będzie grała takie mecze. Mamy dość sporo młodych chłopaków, dla których to jest pierwszy lub drugi sezon w piłce seniorskiej i to są takie momenty, w których po prostu brakuje moim zdaniem doświadczenia i, i, i czasami takiej bezczelności boiskowej i wydaje nam się, że, że tego nam zabrakło. Jednak nie chciałbym tutaj umniejszać drużynie, drużynie przeciwnej, bo moim zdaniem Olimpia dzisiaj była drużyną lepszą i piłkarsko, i, i myślę, że pod kątem taktycznym też, mm, też bardzo dobrze byli przygotowani do tego meczu i, i myślę, że trudno by było nam tutaj mm, myśleć o, o trzech punktach, a ten mecz układał się w taki sposób, że chyba przez chwilę pomyśleliśmy i, i na pewno tutaj To jest nasz błąd, z którego musimy wyciągnąć lekcję. Dziękuję.
Witam serdecznie. E, Dziękuję bardzo za gratulacje. No cóż, e, pierwsza połowa to kompletnie nie, nie taka gra, którą chcieliśmy. E, Za dużo nerwowości, za dużo było wybijania piłek. E, Ja mówię chłopakom, powtarzam cały czas, mamy chłopaków pod grę, żeby grać tą w piłkę, żeby grać od tyłu, budować te akcje. A mówię, no pierwsza połowa kompletnie to nie w naszym stylu. I też stąd gdzieś zmiany były w drugiej połowie, też jakby też chodzi personalne i też chodzi o gdzieś o styl gry. No bo mówię, uważam, że mamy naprawdę pod to chłopaków, żeby to robić i robimy to bardzo dobrze, uważam. Tak jak trener też powiedział, tutaj też jakby ta pierwsza połowa tak naprawdę chyba wolno powiedzieć, że jakby to Wisła kontrolowała całkowicie. My nie stworzyliśmy praktycznie żadnej, żadnej sytuacji, ale już w drugiej połowie uważam, że to już przyjęliśmy całą inicjatywę na własną korzyść. Tak naprawdę Wisła nam nie zagroziła pod bramką. Jedynie gdzieś jakieś tam wybicia, przepychanki, ale to też nie stwarzało nic takiego wielkiego zagrożenia. I uważam, że po prostu już ta druga połowa zasłużenie pod nasze dyktando było. Szkoda trochę, bo mogliśmy ten mecz troszeczkę szybciej zabić już, zamknąć, bo były ku temu też możliwości, sytuacje. Gdzieś też zabrakło tego ostatniego podania celniejszego. Też chyba dwa razy wychodziliśmy tam gdzieś sam na sam, gdzieś tam sytuacja też mogła się potoczyć troszeczkę inaczej. Ale to nie zmienia faktu, że chłopacy pokazali charakter, pokazali determinację, pokazali, że po prostu chcą ten mecz wygrać. Ja na to bardzo zwracam dużą uwagę, że w takich meczach, czy to w takich, czy w następnych, tak naprawdę duże znaczenie ma determinacja. Jeżeli my ją będziemy mieli i będziemy chcieli grać piłkę, to uważam, że po prostu spokojnie, jestem spokojny o Olimpię. Jestem bardzo spokojny o Olimpię, bo mówię, uważam, że ta pozycja w tabeli, którą mamy, to nie odzwierciedla tego, co my, co my gramy, ale to trudno. Musimy się z tym poradzić, pogodzić się z tym, ale chciałbym tylko zaznaczyć, że Olimpia będzie szła z meczu na mecz coraz wyżej. I wierzę w to bardzo, wierzę w tych chłopaków, bo jest tutaj bardzo dużo możliwości, bardzo dużo jakości piłkarskiej i miejmy taką nadzieję, że po prostu na koniec tej rundy uzbieramy jak najwięcej punktów się da, a w przyszłej rundzie po prostu powalczymy o coś więcej. Co do Wisły Płock, uważam, że bardzo fajny młody zespół, wybiegany, techniczny. Naprawdę gratulacje, bo nie macie czego się wstydzić. Uważam, że właśnie po to są też te dwójki, żeby oni, ci młodzi chłopcy grali, bo gdzie oni mają nabywać doświadczenia? Tylko w takich meczach. I uważam, że oni też z meczu na mecz będą rosnąć coraz bardziej. Bardzo ciekawy, mocny rywal. Uważam z, z perspektywy meczu oczywiście, i to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, że zasłużyliśmy na to zwycięstwo, ale też trzeba oddać Wiśle, że grali bardzo kompaktowo, byli też blisko siebie, chcieli grać piłkę, to też się ceni, bo zdarzają się też drużyny, które przez piłkę nie chcą grać, a wtedy gra wygląda jak wygląda.
Na koniec chciałbym bardzo podziękować kibicom naszym, bo przede wszystkim gramy dla nich. Gramy dla nich. My chcemy, żeby ich było jak najwięcej na trybunach i my ze swojej strony na pewno zrobimy jak najwięcej naszą grą, zdobyczami punktowymi, żeby ich do tego zachęcić. I mówię raz jeszcze gratulacje dla chłopaków, bo zasłużyli na to dzisiaj bardzo. I w sumie chyba tyle. Dziękuję serdecznie.